Masz wiadomość. Czwórka monet. Idzie do Ciebie stabilizacja, ale w niektórych przypadkach jest za duża kontrola, bo czegoś nie chcesz odpuścić. W przeszłości? Na czym Ci tak bardzo zależy? Jest tutaj bardzo duże przywiązanie, jakiś lęk przed utratą. Musisz stanąć w prawdzie. Dlaczego tak jest? Skąd się to bierze? Strach przed utratą finansów? Problem pochodzi z domu? Bo w domu nie było pieniędzy? Oszczędzanie jest bardzo ważne, ale kurczowe się trzymanie tego, patrząc z energii braku i straty, to nie prowadzi w dobre miejsce. Ale przyjdzie tutaj przełom. Coś się ruszy. Będzie wybór, którego nie chcesz zobaczyć. Tylko dlaczego? W czym jest problem? Inwestycje. Jesteś bardzo przyziemną osobą skupiającą się głównie na finansach. Ale można to zrobić z głową i mądrze. Przeanalizuj to, co udało Ci się zrobić do tej pory. To, co masz odłożyć, odłóż. To, co masz zainwestować, zainwestuj. I nie bój się, bo jeżeli mądrze i z głową podejdziesz do tych wyborów, do tych decyzji, to będzie dobrze.